Cześć! Kiedy uczyłeś kogoś albo sam zdawałeś egzaminy, pewnie dobrze wiesz, że czasami było może tak, że w ogóle się czegoś cały semestr albo nie uczyłeś, nie uczyłaś, no i potem jakimś <laughs> wysiłkiem, koncentracją, raptem udało ci się egzamin zaliczyć i nawet lepiej od kogoś, kto po prostu tak po prostu uczył się, bo podobało mu się to, bo chciał, bo uważał, że tak powinien. I to jest chyba taka fajna metafora na rozpoczęcie tego tematu, o którym dzisiaj jest mowa. Bo też w pewnym sensie kiedyś w naszym życiu następuje ten egzamin. Nie znamy jego daty. Niektórzy mówią, no dobra, jak jestem ciężko chory, lekarze dali mi 1 rok życia, 3 miesiące, no ale mimo wszystko to jest tak pi razy oko. I poza tym Jezus nie mówi nam, że my mamy się, to nie o to też chodzi, że gdybyśmy poznali tą datę, to już wszystko byłoby dobrze. To nie jest, ten temat tutaj się nie kończy. Dopiero można powiedzieć, że on się zaczyna. Dlatego, że o wiele bardziej chodzi o to, kto wyznacza te reguły tego egzaminu. Co właściwie, z czego właściwie będziemy przepytywani. Jeżeli my znamy tą listę tych pytań, bardzo łatwo możemy zacząć się spinać i udawać, że jesteśmy kimś innym i przygotowywać się dokładnie na tą listę. No bo to muszę załatwić, to, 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 to wszystko jest na mojej liście. Jezus mówi, no nie, to tak nie ma być, bo tą listę to ty znajdziesz właśnie w sobie. Oczywiście mogą być takie, nie wiem, tak może natkniemy się, takie strzałki. Na Camino są takie piękne strzałki. Ale mimo wszystko od strzałki do strzałki tą drogę trzeba przejść i trzeba wiedzieć, jak. Czy tak szybko, że kolano cię rozboli? Moje doświadczenie. Czy słuchając siebie, pozwalając innym przejść przed tobą, albo właśnie szybciej. Czyli ty w sobie odnajdujesz to, co jest ważne, to, z czego właściwie ten <laughs> egzamin się składa, bo Jezus, mi się wydaje, On chce ciebie poznać. Tak się obracam, takie piękne tutaj winnice z ultrasłodkimi winogronami, których nikt w ogóle nie zbiera, bo podobno dojrzały za późno i producent nie odkupił.
Marnuje się to. No właśnie, więc jeżeli po prostu my w naszej drodze po prostu nie będziemy uważni na ten moment, na to, co się w tym momencie dzieje, co moje ciało mówi, co moja dusza mówi, co moje serce mówi. Jeżeli nie będziemy dokładnie w tym momencie, w którym jesteśmy, to nie poznamy, nie dowiemy się, jak i najlepiej postąpić. Nie możemy żyć tylko, że po prostu sobie przeczytamy zbiór jakichś zasad, albo właśnie przykazań i będziemy cały czas tylko w ten sposób rozczytywali nasze życie. Wydaje mi się, że ono jest o wiele bardziej to jest złożone. Jezus właśnie dlatego mówi: nie koncentruj się na tym momencie, który przyjdzie na koniec, kiedy on będzie. Nie koncentruj się na tym listach, pytaniach na egzamin, ale raczej staraj się być sobą tu i teraz i ufać tu i teraz, oczywiście kierując się wskazówkami, co to dla ciebie znaczy, co to w tym momencie od ciebie wymaga. No, takie mam refleksje. Trochę przepraszam za dygresję, ale chciałam się z tobą tym podzielić. Cześć.